Mi się wydaje, że w Niemczech Polacy to są jedni z najbardziej pracowitych ludzi, a za to Ukraińcy im się nie chce robić. Dziennie idę do pracy. Już wiecie, że pracowałem w kilku firmach kurierskich. Na przykład chłopaki z Ukrainy się stawiają, nie chcą tyle robić. Jeśli im coś nie przypasuje, zwalniają się. A Polacy się grubo trzymają tej roboty. Nie wszyscy oczywiście, bo nie będę wkładał wszystkich do jednego worka. Ale często widać, że Polakom bardziej zależy na pracy, że potrafią się dostosować, nawet jeśli ma tej roboty, roboty być trochę więcej. To nie jest dobre, ja wiem, no ale tak bywa. No i to mogę przyznać, że Polacy w Niemczech są pracowici, nie opierdzielają się, tak jak mówiłem na innych filmikach, nawet zawyżają normy, gdzie później ludzie mają do nich pretensje, że nie nadążają, a szefowie się skarżą, że można więcej? Można, Polacy pokazali. Czy to na plus? No nie wiem. Tak jak mówiłem w którymś filmie, że czasem to utrudnia w niektórych firmach, że później trzeba, że później z lekkiej roboty robi się ciężka. Ale są pracowici, na pewno no, znajdą się też tu miglance, którym nie chce się robić, no jak wszędzie, ale tak czy inaczej Polacy bardzo chętnie są brani do różnych firm, do różnej pracy, bo wiedzą, że, że są robotni, pracowici, na pewno bardziej niż ci spoza Europy. No i tutaj Ukraińcy też są dosyć leniwi, uwierzcie mi. Ale tak jak mówię, nie wszyscy do jednego wora, ale najczęściej tak bywa. Trzymajcie się, cześć!